Cześć! Witamy Was bardzo serdecznie w kontynuacji tematyki branża C B D, a NowyŁad.
Tak, dzisiaj powiem o tym, jak branża C B D poradzi sobie, jak będzie nas słuchała, <laughs> z Nowym Ładem.
E, Rafał, czy mógłbyś powiedzieć, co tak naprawdę przedsiębiorcy prowadzący działalność z tematyki C B D powinni zrobić?
Hmm? Hmm? No tak, oczywiście, że mogę to powiedzieć. Zasadniczo, jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą, jeżeli Twój klient prowadzi działalność gospodarczą jako jednoosobowa firma, no to powinien ją przekształcić albo założyć po prostu spółkę z o o, bo to jest zdecydowanie tańsza forma prowadzenia działalności gospodarczej.
Mhm. Okej, i Rafał, e, mówisz, że jest to tańsza forma. A dlaczego? Co NowyŁad wprowadza w zakresie działalności gospodarczej?
Mhm. Okej.
Jednoosobowej oczywiście.
Jednoosobowej. No będzie podwyżka zusu, dlatego, a spółka z o o nie płaci zusu i ma podatek dochodowy tylko dziewięć procent, dlatego jest po prostu tańsza od tej działalności gospodarczej i dlatego osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, powinny przejść na spółkę z o o.
Okej, rozumiem. A teraz jeszcze jest ta kwestia podwójnego opodatkowania w spółce z o o. Jak tego uniknąć?
Tak, tak. Okej, no y, trzeba uniknąć tego w ten sposób, że zakładasz sobie działalność, okej.
A to przepraszam, to może ja jeszcze na chwilę wyjaśnię podwójne opodatkowanie, czyli z jednej strony płatność C I T u.
C I T, od spół, podatek dochodowy od spółki, a później jak chcesz sobie wypłacić dywidendę, to musi zapłacić jeszcze dziewiętnaście procent.
Tak.
I żeby się tego, żeby to ominąć, żeby wypłacić te pieniądze ze spółki, nie płacąc tego, tych dwóch podatków, to zakładasz sobie działalność, założyłeś spółkę i obok niej działalność gospodarczą.
Dokładnie. Mhm.
I dotychczas, i, i ten schemat nie jest niczym odkrywczym, ale teraz jak dojdą te nowe podatki z zusem i tak dalej, to ta działalność gospodarcza, te dziewiętnaście procent, czy właśnie już teraz dwadzieścia osiem procent, będzie trochę droga. Dlatego w tej działalności gospodarczej powinien zmienić formę opodatkowania właśnie z podatku liniowego na ryczałt.
Mhm. A.
To jest na przykład taki ryczałt biurowy, on wynosi osiem i pół procent i nawet jak tam troszeczkę zusu dojdzie, tam w sumie będzie jedenaście procent mniej więcej, to jest to zdecydowanie mniej niż dwadzieścia osiem procent.
Okej. Mhm.
I takie powiązanie spółka z o o plus Twoja działalność gospodarcza na ryczałcie, ta działalność gospodarcza, to będzie odpowiedź branży C B D na NowyŁad.
Rozumiem, czyli to się będzie opłacało.
<laughs> Ok, jeszcze można zrobić kilka innych rzeczy. Można na przykład wynająć jakąś nieruchomość, samochód albo znak towarowy do spółki i to też się będzie bardzo opłacało. A największe pole do popisu będą miały firmy te z C B D, które zajmują się uprawą, czyli na przykład produkują ten susz konopny, czy go przetwarzają, ekstrakcja olejku i tak dalej, bo tam jest cały wachlarz różnych ulg do wykorzystania i w tym zakresie NowyŁad jest pozytywnym rozwiązaniem dla przedsiębiorców, bo tam jest ulga badawczo-rozwojowa.
Mhm. Okej.
O tym albo nakręcimy kolejny filmik, albo najlepiej jak odeślemy do tych, które już dotyczące ulgi badawczo-rozwojowej są na naszym kanale. Linki są w opisie. No i zapraszamy do walki z Nowym Ładem. Jesteśmy do dyspozycji.
Zapraszamy do kontaktu i oglądania naszych filmików.
Do zobaczenia. Cześć.
Cześć!